No i mamy powtórka z historii. W dwa tysiące ósmym roku, gdy umarł ojciec siedemnastego listopada, pogrzeb był wyznaczony na dwudziestego pierwszego, okazało się, że w nocy, poprzedniego dnia było czarno, nie? A w nocy spadło prawie czterdzieści centymetrów śniegu, czy nawet więcej. No i dzisiaj mamy to samo. Wczoraj było czarno, a dzisiaj rano około dziesięć centymetrów. No i cały czas sypie, a więc daje do myślenia, nie? Wszystko się pokładło. Zobaczmy na moją Area pięćdziesiąt jeden. Otwórzmy okno, żeby było lepiej widać. No właśnie, widzimy jedną wielką biel. Tutaj to się zrobiło normalnie góra śniegu. <laughs> Namiot już zwaliłem grubą warstwę, to teraz już druga się robi. Okna odśnieżyłem i tak zawalone. No danse macabre, jak to się mówi, danse macabre. Gdzieś słyszałem, że Finlandię to całkiem sparaliżowało. No sypie, leje. Czyli widzimy, kurwa, co się dzieje, nie? Sąsiadka lata z łopatą. <laughs> Zobaczcie, jak te drzewa poobwisały. Trawa wysoka na cztery metry, pokładła się wszystko. O, drugi sąsiad też tam szufluje. A ja końca opadów oczekuję. No właśnie. O, tu się zaczęło obsuwać. No będę musiał iść znowu. No nie, jeszcze kurwa piorun jebnął. <laughs> A niech to szlak trafi. Słyszycie go chyba, skurwysyna. No i z Armagedon. Sady domu, śnieg się zsuwa, tu pół się zsunęło, reszta gdzieś się trzyma jeszcze. A tu zima, zima, no. dwa tysiące osiem to szesnaście lat temu. O, szesnaście, coś to mówi. No właśnie, a kiedy nadejdzie sroga zima, niech się twój naród burzy nie ulęknie. O, gdzieś taka była przepowiednia.
No właśnie. No bo świat, jak wiemy, wariuje, nie? Trzecią wojnę nam gotuje. Niedługo będzie wrzenie. I skończy się marzenie, że będziecie sobie dalej żyć. Niestety wszystko zostanie zdemolowane, zrównane z ziemią. Jak to mówią, nie zostanie kamień na kamieniu. No niestety, ale pomimo moich, no to już jedenasty rok leci. No to dziesięć pełnych lat, kiedy próbowałem was obudzić, ale się nie dało. Jesteście twardzi, śpicie jak zabici. No i w efekcie zostaniecie zabici, no właśnie. No nie ma innego wyjścia. Trzeba was obudzić. Skoro się nie dało po dobroci, to będzie pod przymusem, nie? A no właśnie, tak to jest niestety, kochani. Także macie, krótko mówiąc, przejebane i to nawet nie wiecie jeszcze jak bardzo. Niesamowita pogoda.